W tym wideo nauczymy się, jak znaleźć najczęściej występującą wartość tekst pod warunkiem. Dokładnie w tym przykładzie chcemy znaleźć najczęściej sprzedawany produkt w poszczególnych miastach. I tu jeszcze przygotowana jest mała tabelka przestawna, żeby pokazać, że mamy remisy w Ankh-Morpork i Minas Tirith. Tylko remis w Minas Tirith to są pojedyncze wartości, czyli produkt został sprzedany tylko raz. I jedna z funkcji, która posłuży nam do wyliczania najczęściej występujących wartości, ma problem właśnie z remisami na poziomie tak 1, tak, czyli jak tylko produkty wystąpią raz i kilka tych produktów pojawi się raz. No i tu mamy tak, tu remis potrójny z dwójkami, także każdy produkt wystąpił dwa razy, z tym nie będzie problemów. Ok, to my, żeby to obliczyć, będziemy potrzebowali funkcji tablicowych i zaczniemy, żeby nam było łatwiej, od funkcji LET, która pozwoli nam nazywać poszczególne formuły. Dzięki temu założenia to powinno być prostsze do ogarnięcia i też przede wszystkim prostsze do edyfikowania późniejszej modyfikacji. Ok, Alt Enter, nowa linia. I pierwszą formułę, którą sobie nazwiemy, to będziemy nazywać się produkty. A następnie musimy stworzyć formułę właśnie dla tej nazwy i to będzie po prostu odfiltrowana lista wszystkich produktów, czyli wykorzystamy funkcję filtruj. Tak, i wskażemy tutaj kolumnę produkt z tabeli. Następnie musimy stworzyć ten test logiczny kryterium. Nasze kryterium jest proste, to po prostu musi być wartość z kolumny miasto równa temu konkretnemu miastu, które teraz sprawdzamy. No i teraz możemy sobie zamknąć funkcję filtruj i tu chcemy zrobić ten krok, czyli w funkcji let potrzebujemy dołożyć ten nieparzysty argument, co zwracamy. No ja chcę zwrócić tu produkty. No i możemy właśnie zobaczyć, że ta nazwa produkty ma jeszcze inną ikonkę i ta nazwa jest dostępna tylko w tej konkretnie funkcji let. Ok, czyli produkty, zamykamy nawias, zatwierdzamy formułę no i mamy listę produktów. Tylko mamy listę produktów, czyli listę tekstu. Widzimy tak, że tutaj występują te produkty po dwa razy, więc zgodnie z tabelką przestawną. Ale funkcja, która nam znajduje najczęściej występującą wartość, tak naprawdę szuka najczęściej występującej liczby. Więc musimy zamienić te teksty na liczby. Czyli dokładamy sobie kolejną modyfikację i nasza modyfikacja będzie teraz właśnie wyznaczała pozycję, czyli napiszę sobie pozycję, średnik, no i taka funkcja, która ma w sobie nazwę pozycja, to jest funkcja podaj pozycję i po prostu będziemy chcieli znaleźć pozycję wszystkich produktów, czyli tej nazwy, którą nadaliśmy, Wynikom funkcji filtruj, tak, będą szukaną naszą wartością i będą też przeszukiwaną tablicę, czyli dwa razy produkty i średnik, dopasowanie dokładne, czyli 0. Zamykamy, dopasowujemy nawiasy, średnik, no musimy teraz zwracać pozycję, ten nasz ostatni argument funkcji let to pozycję. I teraz możemy zobaczyć, że zamiast tekstów mamy liczbę. No i właśnie z liczbami już funkcja, którą chcemy wykorzystać do znalezienia najczęściej występujących wartości, sobie poradzi. I tu napiszemy sobie następny nazwę argumentu, że to będzie bez błędu. Tak, czyli jeśli występuje ta wartość tak naprawdę więcej niż raz, ta maksymalna, nawet jeśli to jest z remisami, funkcja sobie występująca najczęściej poradzi. A jak będzie właśnie ta sytuacja nietypowa, to dołożymy obsługę błędu na samym końcu. Ok, czyli ja chcę wyst najczęściej tablica, tak? Czyli ta funkcja zwróci nam najczęściej występującą wartość, liczbę, tak jak pokazują tutaj nazwę argumentów, ale całą tablicę, więc jeśli kilka będzie tych wartości, zwróci nam całą tablicę. Więc w naszej sytuacji tą liczbą, tą listą liczb będzie nazwa pozycje. Tu zamykamy nawias, średnik i będziemy zwracać bez błędu. Tak, ok. I zatwierdzamy sobie. O, widzimy, teraz tylko są zwracane najczęściej występujące liczby. No, w naszej sytuacji to jest 1, 2, 3, czyli właśnie wszystkie trzy produkty za nimi się kryją. No tylko nie chcemy liczb, chcemy mieć tekst nazwy produktów. W związku z tym modyfikujemy sobie tą naszą formułę bez błędu. Dodajemy sobie funkcję indeks, która będzie zwracała pozycję produktów, czyli o te nasze produkty, wcześniej wyniki funkcji filtruj. Średnik, to jest numer wiersza z funkcji wystąp najczęściej. I o tutaj musimy zamknąć. OK, liczba nawiasów się zgadza, zatwierdzamy naszą formułę. I teraz mamy nazwy produktów. Tak, szafir, perła, diament, tak jak to widzimy w tabeli przestawnej, zgadza się. Pozostaje nam tylko jeszcze połączyć te wartości razem. Do tego użyjemy funkcji połącz teksty. No i jako ogranicznik będziemy tu używać mojego ulubionego ogranicznika, przecinek, spacja, tak pamiętajmy, to jest tekst, więc w podwójnych cudzysłowach wpisujemy jako argument. Następnie argument jako następnie średnik, przechodzimy do argumentu ignoruj puste, nas on w ogóle nie interesuje, więc mogę jeszcze raz nacisnąć średnik, żeby przejść od razu do tekstu, który łączymy. To jest wynik funkcji indeks i musimy tylko pamiętać o odpowiedniej ilości nawiasów. Tak, tu na początku jest czerwony nawias, na końcu jest czerwony, więc wszystko powinno być dobrze. No i widzimy połączone nazwy, dokładnie taki rezultat, jaki chcemy. Kopiuję formułę w dół, no i mam błąd przy Minas Tirith, no bo funkcja występ Najczęściej tablica no nie radzi sobie, jak jest remis z jedynkami. Tak? Już jak jest przynajmniej te dwójki, mogą być na wyższych poziomach remisy, zwróci wszystkie najczęściej występujące wartości. Jeśli to pojedyncze są wartości, tylko raz występują, to nie zwraca wartości. Więc musimy obsłużyć ten błąd. Czyli my już nie będziemy tworzyć kolejnych formuł, tylko w ostatnim argumencie tutaj założymy obsługę błędu. Czyli tak najprostsza obsługa błędu to funkcja jeżeli błąd. Czyli jeśli tutaj wystąpi błąd, to wtedy będziemy chcieli zwrócić inną listę produktów. I tą listę produktów możemy zwrócić z menu filtruj, tak? Dlaczego? Bo nasz wynik funkcji filtruj w tym przypadku błędu oznacza, że każda wartość wystąpi tylko raz, więc wystarczy, możemy je sobie połączyć. Czyli chcemy znowu połącz teksty, znowu w podwójnych cudzysłowach przecinek spacja, później średnik i jeszcze raz średnik, bo ignorujemy argument ignoruj puste i tu musimy tylko dołożyć produkty, tą nazwę wcześniej nadaną i pamiętać o odpowiedniej ilości nawiasów zamykających. Ok, wygląda wszystko dobrze. Zatwierdzamy formułę o szafir, rubin prawidłowo zwracany. Ewentualnie możemy jeszcze skopiować naszą formułę w górę. No i z taką formułą, ogólna zasada, możemy łatwo dodawać kolejne kryteria, po prostu modyfikując nazwę produkty. Tak, tu już przygotowane. Odkryj, o, tu mamy listę najczęściej sprzedawanych produktów po kupcu i miasto, tylko powiększymy naszą tabelkę, żeby było więcej elementów i zobaczymy, że no już dużo ciężej o faktyczne remisy. No tutaj na 26 wierszach już danych w przypadku miast nie pojawiają się żadne wartości. Ok, odświeżmy jeszcze naszą tabelkę, żeby to pokazać. O, widzimy, tutaj mamy jasnych zwycięzców, takie dane przygotowane i też nawet przy dwóch produktach widzimy, że częściej właśnie pojawia się jeden produkt jako wygrany, rzadziej mamy więcej remisów, a jeśli tych danych byłoby więcej, no to tym większa szansa, że to byłby ten jeden najczęściej sprzedawany. W każdym bądź razie funkcje tablicowe pozwoliły nam znaleźć najczęściej sprzedawany produkt, czyli tekst pod warunkiem, a nawet warunkami.